W ciągu ostatnich kilku tygodni robiłam to ciasto 4 razy, bo tak lubi je moja rodzina i znajomi. Dodaję do niego fajny składnik, czyli jogurt grecki. Cześć, mam dla Ciebie przepis na proste, ale przepyszne ciasto z truskawkami. W misce wymieszaj biały cukier, olej roślinny, 2 duże jajka, startą skórkę z jednej cytryny, 2 łyżki soku z cytryny, szklankę jogurtu w typie greckim albo kwaśnej śmietany 18% oraz ekstrakt waniliowy. Wszystkie składniki dobrze wymieszaj na jednolitą masę. Pamiętaj, aby cytrynę dobrze oczyścić. Następnie dodaj przesianą przez sitko mąkę pszenną, proszek do pieczenia oraz sól. Połącz wszystko na przykład za pomocą rózgi do mieszania. Mieszaj do czasu, kiedy wszystkie składniki będą dobrze ze sobą połączone, ale nie mieszaj zbyt długo. Jak widzisz, że składniki się połączyły, to już wystarczy. Truskawki podziel na dwie części. Jedną część, około 1/3, pokrój na ćwiartki, a resztę przekrój na połówki. Tortownicę do ciasta wysmaruj masłem. Wyłóż połowę lub nieco więcej niż połowę ciasta na dno. Wyrównaj ciasto. Wyłóż w miarę równomiernie pokrojone na ćwiartki truskawki. Wyłóż pozostałe ciasto na te ćwiartki, wyrównaj i na sam wierzch wyłóż przekrojone na połowę truskawki. Piecz w dobrze nagrzanym do 200 stopni piekarniku góra-dół przez około 55-60 minut albo do suchego patyczka. Na ostatnie 25 minut pieczenia nakryj ciasto folią aluminiową albo papierem do pieczenia, aby wierzch ciasta nie przypiekł się za mocno. Smacznego!